W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Ty chciałeś, aby święty Jan Chrzciciel był poprzednikiem Twojego Syna w narodzeniu i śmierci i oddał życie za prawdę i sprawiedliwość. Spraw, abyśmy nieustraszenie walczyli w obronie wiary, którą wyznajemy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka, rozdział szósty, wersety od siedemnastego do dwudziestego dziewiątego. Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie, o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci, o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę, o co mam prosić. Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie. Wspominamy w liturgii Kościoła męczeństwo Jana Chrzciciela. Niedawno, pod koniec czerwca, wspominaliśmy narodzenie tego świętego, dziś jego męczeńską śmierć. I prosimy tego dnia, żebyśmy potrafili nieustraszenie walczyć w obronie wiary, którą wyznajemy. Żeby wiara była na tyle silną wartością, ważną wartością w naszym życiu, żebyśmy potrafili o nią zawalczyć, żebyśmy jej nie zostawiali. I tutaj Jan Chrzciciel, jego męczeństwo mogą być dla nas wzorem. On walczył właśnie o prawdę, walczył, walczył o wiarę i nie bał się tego.
A przynajmniej na pewno był w tym, w tej walce o prawdę bardzo konsekwentny, bo może się bał. Tego nie wiemy. Stał na straży prawdy i napominał. Napominał stanowczo. To, co mnie zatrzymuje w tej, w tej Ewangelii, bardzo często, gdy, gdy ją czytam, zwracam na to uwagę. Po pierwsze myślę o, o królu Herodzie. To jest ten król Herod, którego spotykamy, czy tetrarcha Herod, którego, którego spotykamy w męce Pana Jezusa, w opisie męki Pana Jezusa. Piłat odsyła Jezusa do Heroda, chcąc trochę pozbyć się problemu, chcąc zrzucić na Heroda odpowiedzialność za wydanie wyroku. To się Piłatowi nie udaje, ale to jest, to jest właśnie ten Herod. Ten Herod, który, który zamordował Jana Chrzciciela. Pojawia się w opisie męki. Herod, tam ewangelista notuje, że od dawna chciał zobaczyć Jezusa. Chciał zobaczyć Jezusa, bo chciał zobaczyć jakiś cud zdziałany przez Niego. Chciał się Herod Jezusem zabawić. Albo inaczej, chciał, żeby Jezus zabawił Heroda. Tamten Herod w scenie męki Jezusa już bardzo mocno postąpił w, w grzech. Dzisiaj w Ewangelii u Marka w szóstym rozdziale spotykamy Heroda, który, który jest na innym etapie życia, który jakoś ma większe szanse na, na nawrócenie, wydaje się. Nie skorzystał z tego, jak wiemy, chociażby z tego opisu męki Pana Jezusa. Ale tutaj spotykamy Heroda, który czuje lęk przed Janem. Spotykamy Heroda, który gdy słyszy proroka, który głosi Boże Słowa, odczuwa duży niepokój. Spotykamy Heroda, który chętnie słucha proroka. I to może być też ta postać Heroda, może być przestrogą dla mnie, bo ja słuchając słowa mogę odczuwać lęk, który będzie takim bardzo naturalnym lękiem. Spotykam Boga świętego, czuję się grzesznikiem i wobec tego odczuwam lęk. Może tak się dziać w moim życiu. I pytanie jest takie, co ja z tym lękiem zrobię? Czy ja pozwolę temu słowu, którego słucham, aby ono zeszło na głębi mojego serca i abym ja posłuchał tego słowa, usłyszał je, stał się posłuszny temu słowu, bo o to tutaj chodzi.
Z historii Heroda wiemy, że on na tym lęku się zatrzymał, że on nie posłuchał swojego wnętrza, nie posłuchał tego, co prowokowało w nim Boże Słowo, nie posłuchał tego wezwania do nawrócenia, nie poszedł za nim, nie przekuł tego w codzienność, w czyn. Stał się, jak usłyszymy takie zdanie w innym miejscu Pisma Świętego, stał się słuchaczem oszukującym samego siebie. Z tym lękiem, o którym pisze ewangelista Marek, związany jest ten niepokój Heroda. Ilekroć posłyszał, odczuwał duży niepokój. Tutaj sumienie u Heroda działa. Słyszy Boże Słowo, słyszy wezwanie do nawrócenia i odczuwa wobec tego niepokój, bo jego życie, jego codzienność nie współgra z tym słowem, które słyszy. Słyszy wezwanie do nawrócenia, wie, spostrzega, że powinien coś zmienić. I co więcej, ewangelista Marek notuje, on chętnie słuchał Jana Chrzciciela, czyli to jakoś, jakoś go ciągnęło do słuchania proroka. Jakoś musiał w tym odnajdywać coś ważnego, dobrego dla siebie. Ze mną w moim słuchaniu słowa może być podobnie. Mogę słuchać słowa, mogę chętnie go słuchać, ale mogę nie być posłuszny temu słowu. Chciejmy więc tego dnia, kiedy wspominamy męczeństwo Jana Chrzciciela, czyli tego, który był posłuszny słowu, tego, który nieustraszenie walczył w obronie wiary, tego, który nieustraszenie bronił prawdy i poniósł za to najwyższą cenę, cenę ze swojego życia. Pytajmy się tego dnia siebie, czy ja jestem posłuszny Słowu? Co mogę powiedzieć o swoich czynach wczorajszych, dzisiejszych? Czy one były kształtowane według Słowa? To posłuszeństwo Słowu nieraz może mnie kosztować. Może być związane z jakimś trudem, który będę przeżywał. Tak jak trud przeżywał Jan Chrzciciel. Był uwięziony, został zamordowany.
Ja też mogę przeżywać trud. Święty Paweł napisze w jednym ze swoich listów: jeszcze nie opieraliście się aż do rozlewu krwi, walcząc przeciwko grzechowi. Ta wierność Panu Bogu, wierność Jego Słowu, posłuszeństwo Jego Słowu może mnie nieraz bardzo wiele kosztować trudu, ale ta wierność się opłaca, bo idzie to w stronę świętości, idzie to w stronę nieba, idzie to w stronę pełni mojego człowieczeństwa, które Pan Bóg mi dał, bo jestem posłuszny Słowu. Jestem posłuszny Panu Bogu. To zbadajmy dzisiaj, medytując nad tym fragmentem Markowej Ewangelii. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.